Na dzisiejszy warsztat idzie Arduino. Jak sami widzicie, przeżyło już swoje. Zostało prawdopodobnie przypadkowo rozdeptane na podłodze. Właściwie jest to dość tani chiński model, więc specjalnie bym się nie przejmował jego stratą. Natomiast znajduje się tutaj kilka elementów, które mogą mi się przydać. Jednym z takich elementów jest znajdujący się tutaj stabilizator AMS1117. Akurat tutaj w wersji 3V. Pomyślałem, że on mi się przyda. Jeden oraz drugi tutaj znajdujący się stabilizator w wersji 5V. To są całkiem fajne rzeczy, które zamierzam jeszcze wykorzystać, przedłużyć im troszeczkę życie. Taki stabilizator zamierzam wkleić na taką malutką płytkę uniwersalną, która jest przejściówką z standardu SOT 223 do normalnego rastra 2,54 mm, więc będę mógł po przylutowaniu wetknąć to sobie na płytkę stykową i dalej używać albo przylutować do jakiegoś innego układu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Całą zabawę zaczniemy od wylutowania tego układu, tych dwóch układów z płytki. Ja sobie płytkę włożę w takie sprytne urządzenie, żeby ona mi w żaden sposób podczas lutowania nie uciekła. Będzie ona stabilna i będę mógł bez obawy tutaj sobie operować lutownicą. A do wylutowania tego elementu, ponieważ jest to element SMD, użyję lutownicy tak zwanej Hot Air, czyli na gorące powietrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W tej chwili lutownica się nagrzewa. Właśnie osiągnęła temperaturę 330 stopni. Zaczniemy więc podgrzewać sobie ten chip. To nie jest taki łatwy do wylutowania chip, ponieważ on posiada tutaj bardzo duży, duży pin masy. Być może będę się musiał troszeczkę namęczyć, żeby go odlutować. Zobaczymy, jak to pójdzie. Powoli go ogrzewam sobie. 330 stopni powinno to wystarczyć. Zaraz zobaczymy. Takie ogrzewanie może chwilę zająć. Robię to spokojnie i ostrożnie, bo naprawdę chciałbym odzyskać ten pin, ten układ. Nie jest to takie hop siup.
Myślę, że będę musiał zwiększyć troszeczkę temperaturę. Spróbujemy 350 stopni, bo widzę, że ta temperatura go jakoś tak specjalnie nie rusza. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Ok, tutaj z używaniem narzędzi wszelkich trzeba dość mocno uważać, z tego względu, że o, coś tam się powoli dzieje, dlatego że przy tej temperaturze sama obudowa chipu może stać się krucha. O, super, bardzo ładnie. Już nam jeden odszedł. Teraz spróbujemy z tym drugim. Tutaj muszę troszeczkę przesunąć to. Wszystko musicie bardzo uważać, ponieważ sama płytka również bardzo mocno się nagrzewa. Można łatwo się poparzyć. Uwaga też na kondensatory, które tutaj są w pobliżu z tyłu, ponieważ podgrzane mogą zrobić się również nieprzyjemne. Powoli ogrzewam chip. Tak, spokojnie, nie śpieszę się, tak jak mówiłem, nie róbcie niczego na siłę. Poczekajcie, aż on prawie sam odejdzie. W tej chwili na lutownicy ustawione jest 350 stopni. Jak widzieliście, z poprzednim chipem się udało i ten też odszedł bez większego problemu. W ten sposób możecie wykorzystać jeszcze płytkę. Jest tu kilka elementów, które też by się potencjalnie można by jeszcze raz wykorzystać. No i przy okazji poćwiczyłem sobie po raz kolejny zabawę lutownicą na gorące powietrze. W tym momencie odkładam już lutownicę na gorące powietrze. Ona będzie mi się teraz chłodzić jeszcze przez chwilę, a za chwilę wezmę się do lutowania tych elementów. Uważajcie, jeszcze raz powiedziałem, są one dość gorące. Zobaczymy, czy to faktycznie ta przejściówka zadziała mi z tym układem. Widzicie, że pasuje całkiem dobrze. Spróbujemy zbliżenie zrobić. Pasuje ona całkiem dobrze. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Zamierzam sobie przylutować tą przejściówkę. O, przylutować tutaj w miejsce pinów i będę miał taki sobie stabilizator. Oczywiście będzie mi brakowało kilka rzeczy, które powinny być tutaj naokoło, kondensatora jakiegoś odsprzęgającego, filtrującego, takie rzeczy. Zobaczymy, być może po prostu dołożę to na płytce stykowej.
A więc zajmiemy się teraz przylutowaniem sobie tego elementu do podstawki. Wydaje mi się, że najlepszym sposobem na to będzie najpierw przylutowanie pinów, dlatego że wtedy będę mógł sobie wpiąć tą podstawkę w płytkę stykową i na niej spokojnie przylutować sobie sam układ. Tutaj najważniejsza sprawa, żeby to było po prostu stabilne podczas lutowania. Odciąłem sobie 3 piny. Mając odcięte te 3 piny, spróbuję włożyć je w sobie w płytkę stykową. Ja, może jeszcze jeden się uda tutaj dołożyć tak, żeby był podparciem, żeby mi tutaj to jakoś tak w miarę równo się wlutowało. No jest w porządku. W tej chwili weźmiemy się za lutownicę. Będę potrzebował lutu. Akurat lutownica już się rozgrzała. Przy tego typu lutowaniu pamiętajcie, że najważniejsze jest to, że nie podgrzewamy samej cyny, bardziej podgrzewamy pada oraz pina, do którego ma to być przylutowane. Jeden, drugi, jeszcze może troszkę. Nie dajemy za dużo cyny po to, żeby nie napłynęło nam nigdzie, nie zrobiła się kulka taka. I już zrobione. W tym momencie mamy przylutowane piny do naszej płytki. Wyszło ok. W tej chwili będziemy myśleć o tym, jak przylutować ten układ SMD. Tutaj są dwa z nich, tutaj są dwa. Ja w tej chwili wezmę sobie ten, który mnie bardziej interesuje, czyli AMS1117, który jest stabilizatorem na 3,3 V. Będę go chciał przylutować gdzieś tutaj. No oczywiście potem sprawdzić, czy cała operacja się udała i czy ten mój odzyskany stabilizator ruszy. Z tego co wiem, płytka została uszkodzona mechanicznie, a nie elektrycznie. Mam nadzieję, że to się uda. Dobrze. Spróbujemy teraz. Jest wiele sposobów lutowania. Ja po prostu najczęściej daję na taką podstawkę, na takie pady, daję pastę lutowniczą, chociaż tutaj widzę na niektórych pinach jest troszeczkę tej cyny. Tutaj nie ma jej wiele na tej podstawce. Może więc spróbuję troszeczkę jej tutaj nałożyć, żeby później układ mi tak ładnie się wkląsł. Ok, może nawet troszeczkę za dużo. O, teraz powinno być ok. Na to jeszcze dam troszeczkę, widzę, że za dużo, troszeczkę mi się tego dało. Niestety tak to czasem bywa. Na to jeszcze nałożę troszeczkę pasty. Pasta sprawi, że topnika, dokładniej żelu, sprawi, że tak mi się to będzie lepiej czepiać i ma ten dodatkowy plus, że położony na nim układ przysysa się, przykleja tak trochę do niego, w związku z czym łatwiej jest go przylutować. Ok. Układ ustawiony. Tak, spróbujemy teraz. Podgrzeję mu troszeczkę z tej strony, podgrzeję go. W tym momencie usiłuję go chwycić, żebym miał... Ej, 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 ej. Muszę to zrobić jeszcze raz. No, niestety to wymaga dość dużej wprawy, którą przyznaję, że tak średnio posiadam. O, chodź tu. Okej. Starajmy się nie chwytać takich rzeczy palcami. Troszeczkę rozgrzejemy. O! On już za chwilę się tak zeszkli. I wtedy możemy przylutować nóżki. Tutaj mi to źle troszeczkę wyszło, ponieważ za dużo mi się cyny nałożyło. Układ mi troszeczkę zszedł, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. On jest w tej chwili trochę gorący, ale mam nadzieję, że zadziała. Jak tylko ostygnie, zamierzam go wypróbować.
Nasz układ jest już zlutowany, teraz ostygł troszeczkę po lutowaniu, teraz wypadałoby go sprawdzić. Stabilizatory tego typu AMS1117 mają trzy wyprowadzenia. Jedno wyprowadzenie to jest ground, czyli masa, środkowe wyprowadzenie to jest wyjście i trzecie wyprowadzenie to jest wejście. Spróbujemy go teraz podłączyć na płytce stykowej. Mniej więcej ustawię go tak, żeby był w tę samą stronę skierowany, co schemat na kartce. Podłączę teraz do płytki stykowej zasilacz. To będzie zasilacz 12V. Układy tego typu powinny spokojnie wytrzymywać takie napięcie. Podłączę sobie to w ten sposób. Teraz zobaczymy, co jest tutaj masą. Za pomocą zworki zepnę sobie pin, który ma być masą, do masy. Taka trochę krótka ta zworka. Ok, weszła. Natomiast środkowy pin, pin boczny, który ma być wejściem, wepnę sobie do czerwonej szyny, tam gdzie zasilanie z zasilacza. Zasilacz jest w tej chwili cały czas jeszcze odłączony. Podłączone są tylko przewody, natomiast zasilacz jest odłączony. Najlepiej robić takie rzeczy przed podłączeniem samego zasilacza. Teraz sobie wyprowadzę jeszcze pin, który powinien być wyjściem, za pomocą dwóch przewodów stykowych. Podłączę sobie te przewody do miernika. Zobaczymy, jaki będzie wynik. Czy nasza operacja się udała, czy nie. Spróbuję tak ustawić, żeby wyświetlacz był widoczny. Nie jestem pewien, czy jest widoczny. Ok, dobrze. W międzyczasie odłączyła nam się masa. Widzimy teraz układ. Żółty kabelek pójdzie, to jest masa, w związku z czym pójdzie na czarną diodę. Tutaj będzie napięcie. Najpierw zawsze włączamy miernik. Zobaczymy, co się stanie. Tutaj jest wyjście na białym z naszego układu uratowanego z płytki Arduino. Myślę, że możemy spróbować włączyć. Sprawdzę jeszcze tylko połączenia. Tu jest plus, wtyczka. Włączamy. Zobaczymy, co się stanie.
Jak widzicie, nasz stabilizator uzyskany z rozbitego Arduino zadziałał. W tej chwili daje napięcie na poziomie 3,27 V. Jak pamiętacie, uzyskaliśmy w ten sposób całkiem sympatyczny zasilacz, który można wykorzystać w swoich projektach. Jak pamiętacie, oprócz tego 3V wylutowałem jeszcze 5V. Myślę, że z nim zrobię to samo i będę mógł go wykorzystać w innych projektach. Dziękuję bardzo za uwagę.